Dobrowolny ZUS wygląda tak. Jestem sobie, mam jakiś biznes i ja staję przed decyzją, czy ja sam sobie odkładam na przyszłość, czy pozwalam, żeby odkładało na przyszłość za mnie państwo już chwilę po wyborach. Okazało się, że jednak im nie chodziło o dobrowolny ZUS. No i pojawił się taki pomysł, że oni wprowadzą tak zwane wakacje ZUS, czyli każdy przedsiębiorca przez trzy miesiące w roku może nie płacić składek. Pojawia nam się projekt ustawy. No i co mamy w projekcie ustawy?
Tydzień.
Nie, mamy miesiąc wakacji ZUS. Mamy miesiąc. Miesiąc nie dla wszystkich przedsiębiorców, tylko dla niektórych przedsiębiorców. Mamy miesiąc od składki społecznej, ale już nie od składek zdrowotnych.
To wracamy do wracamy do takiego jakiegoś mega poziomu absurdu, co?
Tak, wracamy do, do, do momentu, w którym tworzy się ulgę, czy rzekomo tworzy się przepisy dla przedsiębiorców w ten sposób, aby przedsiębiorcom odechciało się z tych przepisów korzystać.